Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Przypowieść o uczcie królewskiej. A Jezus znowu mówił do nich w przypowieściach. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zbójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie, idźcie więc na rozstaje drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby przypatrzyć się biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemność. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. No tutaj, <laughs> gdyby to działo się dzisiaj, to moglibyśmy powiedzieć, byłoby pewnie napisane, że powołując na tą ucztę, jeden poszedł do pracy, drugi, prawda, zajął się swoim samochodem, trzeci tam spotkał się z przyjaciółmi i tak dalej. Mieli, krótko mówiąc, te swoje zadania, swoje troski, takie codzienne, przysłoniły im już rzeczy większe, tak? No w końcu to król ich zapraszał na ucztę. To nie tak, że to tam koleżanka prosi na kawę, tylko król zapraszał gości uprzednio już umówionych na ucztę, którą dla nich przygotował. No, znieważyli go, krótko mówiąc, znieważyli go swoją To, no, ignorancją, tym, że postanowili zbagatelizować to zaproszenie, tak? Nie stawili się na tę ucztę. Jest to oczywiście przypowieść, która no, zawiera pewną analogię w sobie, tak? Ci, którzy byli gośćmi weselnymi, uprzednio już upatrzonymi, zaproszonymi, to jest naród wybrany, tak zwany. To są Izraelici, którzy zostali zaproszeni. Przynajmniej ja tak rozumiem tę przypowieść. Oni zostali zaproszeni i nie przyszli, tak? <laughs> Znaczy Jezus przyszedł, przekładając to już na wydarzenia rzeczywiste. Jezus przyszedł, zaprosił, przedstawił im wizję Królestwa Bożego, wejścia do tego Królestwa Bożego. Oni to zignorowali. Nie przyszli do Królestwa, chociaż byli gośćmi, dla których było to pierwotnie przygotowane. <laughs> W konsekwencji czego? W konsekwencji czego król, a więc Bóg, Bóg Ojciec, stwierdził, że w takim razie zaprasza na ucztę wszystkich. Zaprasza na ucztę również pogan. A więc królestwo przechodzi szerzej. Znaczy ja uważam, że dla pogan i tak było to królestwo zaplanowane już wcześniej. Tak naprawdę z nauczania Jezusa wychodzi, że ci, którzy nie poznali słowa, ale mieli zachowane przykazania w swoim sercu, to też będą brani pod uwagę na sądzie, tak? Więc to nie jest do końca tak. Natomiast no, z perspektywy, powiedzmy, Izraela, to właśnie tak by wyglądało, tak? Czy ci pierworodni, nazwijmy to, ci, którzy byli tym papierkiem lakmusowym, ci, którzy mieli, właśnie na nich się miało objawić królestwo. Oni byli wytypowani jako pierwsi, oni to zignorowali. Więc Bóg stwierdził, że zaprasza na tą ucztę wszystkich, ale uwaga, co jest w dalszej części, bo to jest piękne, to jest fajnie, ale co jest w dalszej części tej przypowieści? W dalszej części mamy scenę, gdzie król wchodzi na salę weselną do biesiadników, żeby się im przyjrzeć i dostrzega, że ktoś tam, któryś z tych biesiadników przyszedł po prostu tak, nie przygotował się na tą ucztę, tak? Przyszedł ubrany w zwykłe ubranie robocze.
No i pytam mu, no jak ty się tu dostałeś? Przecież to jest wesele. Dlaczego nie jesteś ubrany w szaty weselne, tak jak pozostali? No ale tamten, prawda, tamtego zamurowało. No. Gdzieś tam się wkradł <laughs> na tą ucztę. Nie zależało mu na tym być może jakoś bardzo. Nie przygotował się do tego. No postanowił, że się naje za darmo. No i fajnie. No on został związany i wyrzucony w ciemność, co jest oczywiście symboliczne, tak? On został, czyli ludzie, którzy przyjdą do Królestwa Niebieskiego, którzy, może inaczej, którzy będą chcieli poprzez łaskę, poprzez ofiarę Chrystusa dostać się do Królestwa Niebieskiego, ale się do niego nie przygotują, mogą, ja przynajmniej tak to rozumiem, że mogą później się zdziwić. No. Dlatego przywdziejcie te weselne szaty na przyjście Pana, przygotujcie się na to i nie zatracajmy się zbyt mocno w tej naszej codzienności, tak? Bo nawet jeżeli już my siebie mamy za tych gości zaproszonych z góry, to zauważcie, że oni po prostu zignorowali te zaproszenie, tak? Nawet jeżeli interpretujemy to w jakiś inny sposób, to pamiętajmy i uważamy, że jesteśmy wybrani od samego początku, to pamiętajmy, że ci, którzy byli na samym początku wybrani, zignorowali te zaproszenie. Trzeba być czujnym i oczekiwać, ale i przygotowywać się. To są warunki, żeby wejść na ucztę i żeby na niej pozostać. No i to chyba dzisiaj będzie na tyle. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.